Stary hotel sportowy przeznaczony do rozbiórki wybudowano pod koniec lat siedemdziesiątych. Powstał jako tymczasowe miejsce noclegowe. Ostatecznie przetrwał blisko pół wieku. Gdy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim oddano do użytku nowoczesną halę treningową, okazało się, że miejsc noclegowych jest to już zbyt mało.
Do ośrodka zaczęło zjeżdżać bardzo wiele grup sportowych, które do tej pory z ośrodka nie korzystało. I to wymusiło na nas konieczność wybudowania kolejnego obiektu, który będzie spełniać, będzie spełniać oczekiwania grup sportowych.
Powierzchnia zabudowy nowego budynku wyniesie około tysiąc dwieście metrów kwadratowych, a powierzchnia użytkowa około cztery i pół tysiąca.
Budynek podpiwniczony, trzykondygnacyjny, jeśli chodzi o pełną salę, sześćdziesiąt pełno wyposażonych y, y, pokoi na sto dwadzieścia osób dwuosobowych z pełnym zapleczem y, takim, można powiedzieć, do obsługi bieżącej hotel, takiej hotelowej.
Część miejsc noclegowych przeznaczonych będzie dla osób niepełnosprawnych. Będzie tam również sala konferencyjna oraz dwa boiska do squasha. Koszt budowy to ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Dofinansowanie pochodzi ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. Koniec prac budowlanych planowany jest na koniec dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Trzy, cztery, o.